W tym poradniku pokażę Ci, jak ręcznie dodać produkt do swojego sklepu na platformie EcomFly. Aby rozpocząć, przejdź do zakładki Produkty, a następnie kliknij przycisk Dodaj produkt. W sekcji Tytuł wpisz dowolną nazwę swojego produktu. Niżej znajduje się sekcja Opis, w której możesz przygotować opis produktu ręcznie lub skorzystać z generatora opisów A I. Podczas edycji pamiętaj o odpowiednim formatowaniu. Używaj nagłówków, pogrubień, kursywy, kolorów tekstu, tła oraz wyrównań. W opisie możesz również dodać własne zdjęcia lub pliki GIF, aby lepiej zaprezentować produkt. Po uzupełnieniu opisu przejdź do sekcji Krótki opis. To dobre miejsce na informacje o dostawie produktu, możliwości zwrotu lub obowiązującej gwarancji. Kolejnym krokiem jest dodanie zdjęcia głównego. Kliknij przycisk Wybierz plik i wskaż plik ze swojego komputera. Po wgraniu zdjęcie trafi do biblioteki plików, z której możesz je wybrać i dostosować. Dodatkowe zdjęcia produktu dodasz w ten sam sposób, wgrywając je z komputera, a następnie wybierając z biblioteki. Po prawej stronie ekranu możesz ustawić kluczowe parametry swojego produktu. Wybierz typ produktu spośród dwóch dostępnych opcji: produkt fizyczny lub produkt cyfrowy. W tym miejscu możesz ustalić cenę podstawową produktu oraz w razie potrzeby cenę promocyjną. Zadbaj również o uzupełnienie pola najniższa cena z trzydziestu dni. Następnie wybierz kategorię produktu spośród dostępnych opcji, a jeśli chcesz dodać własną kategorię, możesz zrobić to wcześniej w zakładce Kategorie w lewej części panelu. Po skonfigurowaniu wszystkich ustawień przejdź do górnej części formularza i ustaw widoczność produktu, zmieniając status ze szkic na opublikowany. Kliknij w przycisk Zapisz zmiany, a produkt natychmiast pojawi się w Twoim sklepie. Na koniec możesz skorzystać z podglądu, aby zobaczyć, jak prezentuje się na stronie.